Rewitalizacja parku na Alei Niepodległości uczyniła go bardziej wszechstronnym. Teraz coś dla siebie mogą tam znaleźć zarówno starsze, jak i młodsze osoby.
Nie możemy dla jednej generacji projektować przestrzeni publicznej, bo bardzo często te przestrzenie publiczne zostają na dziesiątki lat potem niezmienione, więc musi być wszystko, musi być i troszeczkę dla, dla każdego, dla każdego pokolenia, dla każdej generacji.
Dlatego z jednej strony powstały nowe miejsca parkingowe, a z drugiej plac zabaw, ławki i nowe ścieżki. Zasadzono również nowe drzewa i wycięto te, które były chore. Odnowiono także znajdującą się obok zabytkową kamienicę.
Wyremontowano od zera, wszystko, od fundamentów, poprzez elewację, stolarkę okienną, stolarkę drzwiową, dach, piwnicę i tak naprawdę poza mieszkaniami chyba nie ma elementu, który nie został albo całkowicie wyremontowany, albo odnowiony.
Rewitalizacja parku i kamienicy kosztowała trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Miasto otrzymało pożyczkę na ten cel w ramach unijnego programu Jessica.